Dzień dobry. Jest sobota. Słońce świeci, ciepło, dwadzieścia pięć stopni. Organizm domaga się wysiłku, więc idę biegać. Bieg zacznę w Wejherowie i pobiegnę czarnym szlakiem Zagórskiej Strugi, zahaczając o Redę, Pieleszewo do Rumi, do Góry Markowca. Wychodzi z tego półmaraton. Jeżeli będą siły, pobiegnę dalej swoimi ścieżkami przez długą górę na Cisową i wychodzi z tego trzydzieści kilometrów. Straszne jest tutaj zamieszanie. Muszę jak najszybciej znaleźć się w lesie, bo szaleję. No, tutaj jest spokój. Jest las. Szlak zahacza o Kalwarię. Kalwaria Wejherowska. dwadzieścia sześć stacji. Są to zabytki z siedemnastego wieku. I pierwsza górka, Góra Kalwaria. Kolejne schody. Szlak nie wiem, którędy biegnie, dlatego póki co biegnę z telefonem. No nic, się okazało, że troszeczkę inaczej pobiegłem niż biegnie szlak. Trudno, ale w porę się zorientowałem. Znowu ulica. Muszę dobiec do przejścia dla pieszych i zahaczę zaraz o park. Czerwony szlak prosto, czarny w lewo. No i pierwsza masakra. Sam do końca nie wiem, czy to jest dobra temperatura do biegania, tym bardziej długodystansowego. Góra Oliwna i ostatnie zabytki związane z Kalwarią. Dobrze, że spojrzałem w telefon. Nie widać tego miejsca. Ścieżka troszeczkę zarośnięta. Mam na sobie bukłak, dwa litry wody z izotonikiem. Organizm zaczyna tutaj się rozkręcać, ale muszę uważać, żeby się nie zarżnąć. Mam już ponad trzynaście kilometrów. Plecak coraz lżejszy. Szlak biegnie przez Zbychowo. Tam jest przecież sklep. Czyżby pierwsze ładne miejsce po drodze?
Panie i panowie, koniec lasu, ale tylko na chwilę. Szlak skręca w lewo, ale podbiegnę do sklepu po wodę jeszcze. Kur... szczypie w oczach od potu. Jest i sklep. Cisnę na Rumię. Przez chwilę będę biegł po bruku w kierunku Góry Markowca do Rumi. Na zegarku przeszło szesnaście kilometrów. Tempo spokojne, luzik. Tylko plecak znowu ciężki. A przede mną podbieg, który podjeżdżałem fullem. Na końcu filmu dam do tego odnośnik. To jest konkret. Niezła stromizna. Dopadły mnie owady, ale jestem już na tej, na szczycie tej podłej góry. Znowu pot w oczach. Zbiegłem po bruku. Przede mną góra Markowca, ale nie będę wchodził na wieżę widokową. Czarnym szlakiem pobiegnę dalej. Zastanawiałem się, marudziłem, bo gorąco, czy wody styknie. Mam już półmaraton na liczniku, a wody mam tyle, że szkoda wylewać. No to już jest masakra. Czuć w nogach. Za chwilę będę żegnał się z czarnym szlakiem. Będę zmierzał prosto na Cisową. Czy ta górka się kiedyś skończy? Tętno sto siedemdziesiąt jeden. Szlak Strugi Zagórskiej skręca w prawo. Tymczasem zbiegam i kieruję się na Długą Górę. Idę na rekord ze trzy wypierdki do podbiegnięcia, a potem to już tylko z górki do domu i będzie trzydzieści kilometrów. No i proszę Państwa, koniec. sześćset pięćdziesiąt metrów w górę, trzydzieści kilometrów. Czas trzy godziny dwadzieścia pięć minut. Myślałem, że od tego gadania i filmowania tempo będę mieć jakieś słabe, ale okazało się, że jest poniżej siedmiu minut na kilometr. Co do czarnego szlaku pieszego, okolica Wejherowa ciekawa, Wejherowska Kalwaria. Natomiast dalej Nuda. Dopiero w okolicach Zbychowa natrafiłem na świetną ścieżkę, której nie znałem. Dalej to już są tereny dobrze mi znane, jak to niektórzy mawiają profesjonaliści. Biuro. Także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.